Cześć, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić moją konfigurację noszenia nerki od Baribala, nerki dużej. Jest to już któraś z kolei część, jednak właśnie ten zestaw bardzo ewoluuje, często się zmienia, bo no normalne, że, że chociażby od pory roku zmienia się zestaw, który w nim noszę, ta zawartość jego. A jednak jest to film, który Wam się podoba i dostaję o niego często prośby, więc czemu nie? W tym momencie tak wygląda konfiguracja mojej nerki. Nie jest tutaj sama nerka, ponieważ mam do niej dołączoną jeszcze apteczkę, bo zajmijmy się samą nerką. Na przodzie nerki mam naszywki Survivalów z dwa tysiące siedemnastego roku, mam flagę Polski, tutaj jest ten name tag kopory oraz karabinczyk S-Biner od firmy Night Eyes. On się przydaje, kiedy na przykład chcę sobie przyczepić rękawiczki. Normalnie je noszę w kieszeni, nie w nerce, jednak jakby powiedzmy, nie wiem, dajmy to gdzieś tam chodzę, mam te mechaniksy na sobie, a chcę zrobić zdjęcia, potrzebuję jakby tej wygody, dlatego sobie wtedy na szybko przepinam na nerkę, no i mam wolne ręce. Tutaj z takich patentów jeszcze mam troczek z duńskiej bądź holenderskiej armii. Taki zwykły troczek jednak jest naprawdę bardzo uniwersalny, bardzo często mi się przydaje, więc jest przyczepiony tutaj w plecaku, jeśli go mam, to też zazwyczaj tam noszę ze dwie sztuki. Ok, może teraz przejdźmy do tej takiej komory z przodu. A jak już widzicie, tutaj mam przyczepiony taki karabinczyk, to jest tak samo firmy Night Eyes, jednak to nie jest S-Biner, tylko taki zwykły stalowy karabinczyk. Na nim mam dwie smycze. W środku znajduje się na jednej smyczy Multitool Leatherman Wave. Noszę w ten sposób, ponieważ raczej mam pewność, że go nie zgubię. Na drugiej smyczy jest to smycz pleciona od Kreon Paracord Craft. Mam zestaw kluczy. Standardowe rzeczy, czyli klucze do domu, do mieszkania, tam do piwnicy w mieszkaniu, plus do tego breloczek z łuski oraz e, microtool od Melon Tools Happy Crocodilo. To jest właściwie cały przód, tutaj już nic więcej nie noszę. Teraz przejdę do tej drugiej płaskiej kieszonki z tyłu. E, tutaj mogę powiedzieć, że ona nie ma takiego stałego jakby składu tych rzeczy. Po prostu noszę tam płaskie rzeczy, zazwyczaj dokumenty, które potrzebuję aktualnie mieć. Ostatnio byłem na wyjeździe, miałem ze sobą legitymację strzelecką oraz moje logo jednostki, ponieważ chcieliśmy zrobić takie zdjęcie, gdzie trzymam to w ręce w ten sposób i w tle są góry. Także tutaj akurat to nie jest stały zestaw, stały element.
No i główna komora, która skrywa najwięcej. Ok, zacznijmy. Po pierwsze, portfel również od Baribala, również W Z dziewięćdziesiąt trzy. Jest fajny, jest duży, normalnie oczywiście na co dzień noszę go w kieszeni, gdzie jak gdzieś idę na uczelnię, czy, czy, czy gdziekolwiek indziej. Jednak jeśli mam tą nerkę, to właśnie portfel ląduje zazwyczaj w niej. Skilhunt H zero trzy, jest to latarka czołowa, latarka kątowa z opcją noszenia na czołowo. Ostatnio moje Everyday Carry. Do niej mam oczywiście zapasowe akumulatorki, to są dwa ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Z takich jeszcze elektronicznych rzeczy, które niestety nie lubię nosić, ale są przydatne, ładowarka do telefonu. Telefon noszę w kieszeni, dlatego nie znajduje się w nerce. Słuchawki dokanałowe do słuchania muzyki. Tutaj jakieś te najprostsze J B L za pięćdziesiąt złotych. Długopis, zazwyczaj ten Schrade pancerny. Gumy do żucia oraz coś, co wskakuje na jesień, czyli szalokominiarka od Fjordnensena. Zazwyczaj mam, używam jej jako czapki, więc jest właśnie złożona od razu w taką czapkę. To jest wszystko, co zazwyczaj skrywa ta nerka. Oczywiście, jeśli potrzebuję, to sobie ją rozwijam o jakieś dodatkowe elementy. Ostatnio jest to dla mnie bardzo wygodny zestaw, ponieważ mam wszystko ładnie spakowane w jeden, w jeden pakunek, więc jak nie wiem, idę do samochodu, to sobie ją biorę. Nawet nie, nie zakładam na siebie, tylko biorę do ręki, zarzucam tam gdzieś na, na siedzenie obok i jest wygodniej. I gdzieś potrzebuję cokolwiek przenieść, to nie noszę wszystkiego, zbieram, szukam po stołach, tylko mam to wszystko ładnie spakowane. Jest to dla mnie idealne rozwiązanie i bardzo polecam Wam ten produkt. Recenzję oczywiście już nagrałem i macie ją w opisie tego filmu. Dziękuję Wam za oglądanie, no i cześć.